Uroczyście otwieram międzyprzedszkolny konkurs wokalny Moja ukochana piosenka.
Jest nam również niezmiernie miło powitać szanowne jury. Panią Ewę Leszczyńską, zastępcę dyrektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej do spraw organizacyjnych. Wielkie brawa. Panią Barbarę Jabłońską, wykładowcę akademickiego. Panią Małgorzatę Kalkowską, dyrektorkę przedszkola numer 15. Panią dyrektor przedszkola numer 31, Jolantę Murgrawię. Oraz panią Agnieszkę Piasek, studentkę pierwszego roku wczesnej edukacji. Ale na naszej sali znajduje się jeszcze ktoś bardzo ważny. Jest to pani dyrektor, zastępca dyrektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, pani doktor Kijowska. Serdecznie witamy. Będzie naszym gościem.
Zimą, pani zimą, takie nogi pod pierzyną, wylecz kaszel aspiryną, malinowym sokiem. Parę to, co się tli, a te wyjdę i zatrzasnę drzwi. Więc chodź, pomaluj mu świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mu się zarumieni. Niech nim da się pełny swoimi kolorami całej ziemi. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę, i sandały. Zielony, zielony jest cały. To nieładnie da się spóźnić, panie wiosno, zanim przyjdziesz, długie brody nam urosną. Więc czekamy tu z obiadem i kwiatami, a ty jeszcze za górami, za lasami. Wiosna wcale na stop. Ho, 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 ho.